GMA T.50, czyli limitowany do zaledwie 100 sztuk supersamochód kosztujący w okolicach 12 milionów złotych, którego pula produkcyjna sprzedała się w zaledwie 2 dni od światowej premiery. Czym jest ten samochód? Dlaczego marka, która jest z pozoru jakimś no-name'em, weszła nagle na rynek z jakimś modelem samochodu kosztującym zasadniczo tyle, co Bugatti Chiron i wszystko sprzedała w tak zastraszającym tempie? O co w tym wszystkim chodzi? Zapraszam na 9 faktów o GMA T.50. GMA to marka założona przez południowoafrykańskiego konstruktora Gordona Murraya, a GMA to skrót od Gordon Murray Automotive. Gordon Murray w 1973 roku stał się głównym projektantem w zespole Brabhama w Formule 1 i pracując tam stworzył kilka bolidów, które zdobyły tytuł mistrzowski, a jego najbardziej znanym tworem jest Brabham BT46B, nazywany często Fun Carem, czyli samochodem wentylatorem, myślę, że z oczywistych względów, ale do tego wątku jeszcze sobie wrócimy. W 1987 roku Gordon dołączył do zespołu McLarena i efekty jego pracy były widoczne od razu. McLaren zdobył tytuły mistrzowskie w 1988, 1989, 1990 i 1991 roku. Na fali sukcesów Gordon został zaangażowany w zaprojektowanie samochodu drogowego McLarena i spod jego ręki wyszedł legendarny McLaren F1. Gordon do 2006 roku pracował jeszcze w szeregach McLarena, w międzyczasie nadzorując jeszcze projekt Mercedesa McLarena SLR-a, a po tym postanowił przejść na swoje. W 2010 roku zaprezentował światu model T25, czyli maleńki samochód miejski o masie zaledwie 575 kg. Projekt z pewnych przyczyn nie doszedł do skutku, a Gordon w międzyczasie postanowił, że zajmie się projektowaniem czegoś, co naprawdę da mu radość z swojej pracy, a nie projektowaniem takich popierdółek. I tak też w 2017 roku powstała marka GMA. Jak już bardzo dobrze wiecie, Gordon Murray był odpowiedzialny za projekt McLarena F1. Będąc więc w posiadaniu ogromnej wiedzy w zakresie projektowania samochodów, Murray wiedział, że chce stworzyć auto, które będzie równie dobre i równie legendarne, co właśnie McLaren F1. Będąc od 2006 roku poza szeregami McLarena, wiadomo, że Murray nie mógł nazwać swojego samochodu mianem bezpośredniego następcy McLarena F1, a był to taki właśnie duchowy następca McLarena F1, mimo że tak naprawdę był to prawowity następca McLarena F1 i mimo że McLaren w międzyczasie wypuścił model Speedtail.
Gordon Murray założył swoją spółkę w 2017 roku i wtedy też zaczęło się mówić o tym, że McLaren planuje produkcję nowego modelu w swojej gamie. Modelu, który będzie posiadał 3 fotele wewnątrz wraz z centralnym siedziskiem dla kierowcy. Gordon więc wtedy całemu swojemu zespołowi powiedział, że wstrzymują się z pracami, bo być może McLaren pracuje nad dokładnie tym samym. W końcu McLaren ma dostęp do modelu F1, mogą się nim przejechać, mogą go zmierzyć, mogą go odwzorować i stworzyć po prostu jego doskonalszą wersję. Ale gdy McLaren w 2018 roku pokazał światu preprodukcyjną wersję swojego Speedtaila, Gordon stwierdził, że okej, jedyne, w czym Speedtail jest podobny do F1, to układ foteli wewnątrz, poza tym są to całkowicie inne samochody, więc projekt GMA T.50 będzie kontynuowany. Założeniem przy projektowaniu zarówno McLarena F1, jak i GMA T.50 nie było stworzenie najszybszego samochodu na świecie, ani stworzenie najszybciej przyspieszającego samochodu na świecie. Cyferki nie miały tutaj absolutnie żadnego znaczenia, natomiast to, co miało znaczenie, to wrażenia z prowadzenia. McLaren F1, który zadebiutował w 1992 roku, zwłaszcza jak na tamte czasy, był ultra lekkim samochodem. 627 koni mechanicznych i zaledwie 1138 kg masy własnej. A ten z Was, kto miał kiedyś okazję doświadczyć tego, jak niska masa genialnie wpływa na wrażenia z prowadzenia samochodu, wie, dlaczego masa właśnie była tak ogromnym priorytetem w przypadku tego projektu. Oprócz tego McLaren F1 miał skrzynię manualną i taką też dostał GMA T.50 w przeciwieństwie do McLarena Speedtaila. Dostał ją, by dać kierowcy maksimum kontroli nad samochodem i maksimum zaangażowania w jazdę. Ponadto silnik. McLaren Speedtail oczywiście otrzymał silnik turbodoładowany, natomiast Gordon, będący tradycjonalistą, osobą, która uwielbia taką naturalność i spontaniczność w reakcji na gaz, postawił tutaj oczywiście na jednostkę wolnossącą. Gdy McLaren F1 był projektowany, zespół Gordona Murraya uznał Hondę NSX za najlepiej prowadzący się wówczas samochód, który stanowić ma dla nich swego rodzaju wyznacznik właściwości jezdnych. Przy projektowaniu GMA T.50 Gordon również miał w głowie pewien samochód, który stanowić miał właśnie taki wyznacznik, jak chodzi o responsywność oraz jakość prowadzenia się. I samochodem tym było Alpine A110, którego sztywność nadwozia oraz zestrojenie zawieszenia, które nie było aktywne, stanowiło jego zdaniem ideał, do którego chcą dążyć, a wręcz go przebić. I tutaj tak nieskromnie wspomnę, że gdy my w 2019 roku testowaliśmy Alpine A110, z moich ust padły takie słowa.
Nie oszukując Was, jest to najlepsze auto, jakie kiedykolwiek prowadziłem.
Więc zdecydowanie tutaj rozumiem, do czego GMA miało dążyć. Natomiast wróćmy jeszcze do tematu silnika.
Silnik w tym samochodzie to nie był byle jaki silnik wolnossący. Jednostka, która znalazła się w GMA T.50, to jednostka zaprojektowana przez Coswortha, który posiada kilkudziesięcioletnie doświadczenie w budowaniu silników do bolidów Formuły 1. Założenia przy projektowaniu tego silnika były proste. Po pierwsze, miał to być silnik mocniejszy niż ten, który znalazł się w McLarenie F1. Po drugie, silnik ten miał być lżejszy niż ten, który znalazł się w McLarenie F1. No i po trzecie, odcinka w tym silniku miała znajdować się powyżej 11 tysięcy obrotów na minutę. Efekt wyszedł spektakularny. 4-litrowa jednostka V12 waży zaledwie 178 kg. Dla porównania, silnik 5.7 V8 Hemi waży jakieś 220 kg, czyli 42 kg więcej, mając jednocześnie 4 cylindry mniej. Jest to również 60 kg mniej niż masa silnika 6.1 V12, który znajdował się w McLarenie F1. Moc silnika to 650 koni mechanicznych, czyli o 23 konie więcej niż silnik McLarena F1. No i co najważniejsze, silnik potrafi się rozkręcić do 12 100 obrotów na minutę. Co czyni go tym samym najwyżej kręcącym się silnikiem zamontowanym kiedykolwiek do jakiegokolwiek samochodu drogowego. Wcześniej Wam już wspomniałem o tym, jak kluczowa dla wrażeń z prowadzenia samochodu jest jego masa. No a jako że GMA T.50 miał być najlepiej prowadzącym się super samochodem na świecie, to jego masa miała wynieść mniej niż tonę. Karbonowy monokok T.50 waży zaledwie 150 kg. Wszystkie śruby i nity mocujące elementy zawieszenia lub karoserii są tytanowe. Skrzynia biegów GMA jest o 10 kg lżejsza niż ta z McLarena F1. Przednia szyba jest o 28% cieńsza niż szyba normalnego samochodu drogowego. Fotel kierowcy waży zaledwie 7 kg, a fotele pasażerów mniej niż 3 kg każdy. Nawet pedały są nawiercane, by zapewnić jak najniższą masę przy odpowiedniej ich wytrzymałości. Efekt finalny to 986 kg, praktycznie o 1/3 mniej niż konkurencja ze świata supersamochodów o podobnej mocy. Mniej niż 1 tona masy własnej. W tym przypadku mówimy mniej więcej o pułapie masy takiej, jaki ma Fiat 500. A Fiat 500 nie ma 4-litrowej V12 pod maską. No i teraz przechodzimy do chyba najbardziej niezwykłego aspektu w przypadku tego samochodu, czyli do jego aerodynamiki. Zapewne zauważyliście wielki wentylator z tyłu samochodu, łudząco przypominający rozwiązanie z bolidu Brabhama, o którym mówiliśmy wcześniej. No, nie ma innego samochodu drogowego, a obecnie nie ma nawet drugiego takiego samochodu wyścigowego, który posiadałby z tyłu wielki wiatrak służący do kierowania powietrza pod samochodem I nie tylko, i dlatego też GMA T.50 posiada najbardziej zaawansowaną aerodynamikę, jaką widział jakikolwiek samochód drogowy. Być może patrząc na pierwszy rzut oka na Porsche 911 GT3 RS widzicie mnóstwo spoilerów, dokładek, ogromny dyfuzor i tym podobne elementy, które są odpowiedzialne za aerodynamikę, a w przypadku GMA, co dziwne, tego nie ma. To wszystko dlatego, że zamontowane na stałe elementy aerodynamiczne wymuszają zastosowanie twardszego, a najczęściej również i aktywnego zawieszenia, które nie dość, że jest mniej komfortowe, to jeszcze do tego wszystkiego jest cięższe. No bo mając takie przykładowo Porsche 911 GT3 RS, które nagle zacznie nam jechać 300 km na godzinę, zaczyna generować taki docisk, że to auto nie waży już 1700 kg na przykład, tylko 2300, więc to zawieszenie musi być po prostu do tego przystosowane. Tutaj natomiast aktywny wiatrak może zarówno służyć do zwiększenia docisku nawet o 50% względem standardowego samochodu przy niższych prędkościach, gdy pojawi się taka potrzeba, ale przy jeździe z wyższymi prędkościami docisk ten może się zmniejszać nawet o 12,5%, regulując przepływ powietrza pod samochodem. Wiatrak więc daje nam możliwości sterowania przepływem powietrza tak, by po pierwsze zwiększać docisk, by po drugie zmniejszać docisk, gdy samochód porusza się z jakąś większą prędkością, oraz po trzecie ma możliwość kierowania powietrza tak, by skracać drogę hamowania. No, rozwiązanie to jest po prostu genialne. Po pierwsze, rozwiązanie z fotelem kierowcy umiejscowionym centralnie to rozwiązanie bardzo dobrze znane ze świata bolidów oraz jednomiejscowych samochodów wyścigowych. Dzięki temu kierowca jest w absolutnym centrum pojazdu, co daje mu możliwość najprecyzyjniejszego określenia zarówno tego, co się dzieje z samochodem, jak i tego, gdzie samochód się znajduje, jak daleko jest od tarki na torze, czy też od krawężnika na drodze. Poza tym taki układ gwarantuje kierowcy genialną wręcz widoczność na boki, a jakby tego było mało, to GMA T.50 komfortowo mogą poruszać się aż 3 osoby, co czyni go tym samym bardziej praktycznym od swojej konkurencji. Zresztą w ogóle pomimo tego, jak GMA jest hardkorowym samochodem, to jest jednocześnie samochodem bardzo praktycznym, bo ma aż dwa bagażniki po dwóch stronach samochodu o łącznej objętości 300 litrów, czyli więcej niż ma bagażnik na przykład nowej Toyoty Yaris. I z uwagi właśnie na te 9 faktów GMA T.50 jest tak wyjątkowym samochodem. Samochodem, który myślę, że swoją legendą dorośnie albo wręcz przerośnie McLarena F1 i zostanie na długie lata zapamiętany w motoryzacji. Także moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, na razie.